Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Kolejny film z inspekcji samochodów przed kupnem. Mam szczęście akurat w ostatnim okresie do samych Peugeotów. W ostatnim odcinku był Peugeot dwa tysiące osiem, tutaj mamy Peugeota pięćset osiem. Mam tutaj raport przed sobą odnośnie tego, odnośnie tego samochodu. E, co można powiedzieć o aucie? Peugeot pięćset osiem, dwa zero H D I, sto pięćdziesiąt koni, e, dwa tysiące szesnasty rok. E, auto bezwypadkowe, bezkolizyjne według sprzedawcy. Tutaj zaczynając od początku, opony zimowe nałożone na aucie, aczkolwiek w dobrym stanie, tylne prawie nowe. Karoseria, tutaj pomiar grubości lakieru na całym nadwoziu wykazał, że auto było przepolerowane najprawdopodobniej całe, aczkolwiek lakier na większości elementów jest oryginalny. Oprócz maski przedniej, która była malowana, to sprzedawca powiedział, że oni to malowali ze względu na jakieś tam odpryski, wżery. Maska jest aluminiowa, z takich ciekawostek. Silnik jest znany Blue H D I, też omawiany przeze mnie dwa zero. No i przednie lewe drzwi, one się mieszczą gdzieś tam w tolerancji grubości lakieru, ale patrz, patrz, patrząc po grubości pozostałych elementów, to być może były gdzieś tam też jakaś rysa była pryśnięta, powiedzmy, i szpachli na aucie nie ma. Także tutaj najprawdopodobniej gdzieś mogła być też rysa i auto było przepolerowane. Także tak to wygląda. I lećmy dalej. <clears throat> Co tutaj mamy? Szyby wszystkie oryginalne z jednego rocznika, oprócz jednej małej tam, którą ma rok wcześniejszy, ale to taka może być sytuacja. Gorzej jakby był rok późniejszy. Także auto w dosyć dobrym stanie, w komorze silnika brak widocznych wycieków, w tym także charakterystycznych. Auto, silnik zakurzony, raczej nie myty, także przebieg tego auta to do, w okolicach tam stu trzydziestu tysięcy bodajże. Wnętrze ładnie zachowane, fotele, kierownica, gałka zmiany biegów, pedały podsufitka. Zaskakująco to nawet ten samochód wyglądał, potwierdza to raczej oryginalny przebieg, auto serwisowane z książką serwisową.
Wnętrze niezniszczone, tak jak powiedziałem. Charakterystycznym takim elementem tutaj w tych autach najczęściej też jest, że fotel kierowcy jest dosyć wysiedziany, powiedzmy, w większości aut, które oglądałem z tych, tego modelu właśnie z Peugeota pięćset osiem. Ten fotel od kierowcy, boczki charakterystyczne, takie zagniecenia są, jak i na siedzisku. Tutaj, tutaj tego nie było. Rzekłbym, że chyba jest jeden lepszy, jeden z, lepszy, z lepiej zachowanych egzemplarzy. Yy, tak naprawdę yy, wnętrze, wnętrze praktycznie nie miało śladów, oznak, powiedzmy, zużycia jakiegokolwiek. Być może auto jeździło, jeździło gdzieś, jeździł być może jeden kierowca, czy w jakieś dłuższe trasy po prostu i to spowodowało, że fotel nie był od kierowcy zniszczony w ogóle praktycznie. Dosyć fajne wyposażenie, czujniki parkowania, światła LEDowe pełne, kamera cofania, oczywiście elektryczne szyby, lusterka, fotel, fotel elektrycznie sterowany. Teraz już nie pamiętam, czy podgrzewane fotele też były. Klimatyzacja automatyczna, światła, tak jak powiedziałem, full L E D, no i szklany dach. Także tutaj tak to wygląda. Diagnostyka komputerowa, ja sobie tylko zerknę na chwilę, nie wykazała tam żadnych jakichś błędów, w silniku nie było błędów, w module kontroli nadwozia tylko były błędy sporadyczne związane z jakimiś czujnikami typu poziom oleju, regulacja fotela kierowcy, czy z immobilizerem, czy z kluczykiem, głównie z baterią jest to związany też problem. Także tak to, tak to wyglądało. Jazda próbna ok, aczkolwiek te opony zimowe trochę wywoływały jakiś szum toczenia. Tutaj, tutaj auto skręca, hamuje dosyć, dosyć dobrze, bez, bez uwag. Co do hamulców, to też pominąłem tutaj, że klocki tarcze hamulcowe to miały w okolicach dwadzieścia procent zużycia, były wymieniane najprawdopodobniej przednie tarcze niedawno. Tylne tarcze bardziej zużyte, aczkolwiek klocki też wymieniane niedawno, bo też małe zużycie tych klocków było. <clears throat> Co do reszty, podwozie osłonięte osłonami plastikowymi, całe osłony pod, pod silnikiem, pod zespołem napędowym, pod bokami podwozia, także tutaj oglądanie podwozia na miejscu, po prostu schylamy się z każdej strony, czy kładziemy się, no nie, kłaść się nie będziemy kładli, ale jeżeli ja mam podpórkę taką plastikową specjalną i można spokojnie się schylić latarką, poświecić i całe podwozie jest do ogarnięcia na miejscu. Oczywiście pogoda musi być tak jak teraz, bo w zimę wiadomo, nikt się nie będzie kładł pod samochód, aczkolwiek to jest to, co ja mówię, że podwozie w samochodach y, współczesnych jest w większości osłonięte, czyli chcąc oglądać, tak naprawdę trzeba byłoby wszystkie te osłony demontować, a na to się nie zgodzi ani sprzedający, ani też nikt nie będzie brał odpowiedzialności, czy po zdemontowaniu tych osłon na przykład osłona nie pęknie, czy nie połamią się jakieś uchwyty mocujące. Także tak to wyglądało. Jedynie tam naloty rdzy, wiadomo, na elementach zawieszenia czy na tłumikach, to w każdym aucie, nawet już po roku czasu już mamy takie naloty rdzy. Także auto, auto dosyć fajne, w dobrym stanie technicznym, blacharsko-lakierniczym, bez szpachli, jedynie maska malowana i drzwi od kierowcy najprawdopodobniej, aczkolwiek po polerce całe, całe to Cała, całe powiedzmy grubość lakieru mieści się tam w fabrycznej tolerancji jeszcze, ale najprawdopodobniej gdzieś tam były cieniowane drzwi. Reflektory oryginalne, także tutaj szyby wszystkie oryginalne z jednego roku. Także tak to wyglądało. Dosyć niski przebieg jak na diesla, udokumentowany książką serwisową i stanem wnętrza. Także to by było na tyle w tym odcinku takim opisowym. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do następnego odcinka.